Cześć! Dziś zapuścimy się w dalekie i odległe tereny Hongkongu. Pokazałam Wam już psy i koty w Hongkongu, a teraz czas na małpy. Zapraszam do Królestwa Makaków. Monkey Hill, a oficjalnie Park Krajobrazowy Kam Shan, co dosłownie oznacza Złote Wzgórza, został ustanowiony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku i obejmuje teren, e, trzech, prawie trzech i pół, e, kilometrów kwadratowych. Jeżeli porównać to do wielkości na, na przykład dzielnic Warszawy, to jest to połowa powierzchni Żoliborza, czyli najmniejszej dzielnicy. Póki jeszcze nie jestem, e, padnięta i zmęczona od samego hajku, bo dziś troszeczkę będę łazić po wzgórzach, to opowiem Wam, jak tutaj najlepiej się dostać. Żeby dojechać na Wzgórze Małp komunikacją miejską, najlepiej jest wsiąść do metra i dojechać do stacji Lai Chi Kok, a później przesiąść się do autobusu numer siedemdziesiąt dwa. Przejechać jedenaście przystanków do Shek Lei Pui i później kierować się w stronę Cheng Yuen Road. Polecam po prostu wpisać sobie na Google Maps, e, nazwę ulicy Cheng Yuen Road i spokojnie można tutaj korzystać z nawigacji. Dzisiejszy szlak rozpoczynam przy tak zwanej ananasowej zaporze, czyli ananasowej tamie. Jak możecie zobaczyć, tuż za mną znajduje się duży zbiornik wodny i przy samym parku krajobrazowym, w którym dziś będę się po-, po którym dziś będę się poruszać, takich zbiorników wodnych, e, można znaleźć cztery. Na początku dzisiejszej wyprawy czeka mnie mała wspinaczka, ale są to głównie schodki i z tego, co słyszałam, są dość łatwe do pokonania. Zobaczymy, zdam Wam na pewno z tego relację nieco później. A tymczasem opowiem Wam jeszcze chwilę o tym, gdzie dokładnie znajduje się Wzgórze Małp. E, Wzgórze Małp znajduje się w północnej części półwyspu Kowloon i oddziela Kowloon od tak zwanych New Territories, czyli nowych terytoriów. To miejsce zawdzięcza swoją nazwę temu, że możemy tutaj spotkać mnóstwo makaków. W parku krajobrazowym Kam Shan, czyli na Wzgórzu Małp, znajduje się siedemdziesiąt procent małp mieszkających na terytorium Hongkongu. Małp w Hongkongu nie mieszka jednak dużo, ponieważ zaczęły ginąć w wyniku urbanizacji miasta oraz niestety polowań. Jestem w lekkim szoku, bo pomimo tego, że zdaję sobie sprawę z tego, że w Hongkongu żyje, żyją dzikie zwierzaki i już nieraz widziałam jakieś węże, to zazwyczaj te węże były dosyć małe, a teraz tak naprawdę na samym początku hajku zobaczyłam zabitego węża. No i wygląda na to, że ktoś go po prostu zabił i ten wąż był naprawdę duży.
Lepiej by było chyba, gdybym nie widziała tego węża, bo trochę się teraz boję. No ale cóż zrobić. Jest tutaj dużo ludzi na szlaku, więc chyba nie jest aż tak niebezpiecznie. Natomiast trzeba mieć po prostu oczy dookoła głowy, kiedy wychodzi się na spacery w Hongkongu. Tutaj kolejne dzikie zwierzęta. Psy strzegące parku. O, proszę bardzo. Nie chciałabym z nimi zadrzeć. No właśnie idziemy sobie po szlaku. Nie mówiłam, idę dzisiaj z Ryjkiem, ale dziś Ryjek nie ma humoru, żeby nagrywać, więc nie nagrywam. No, ale w każdym razie tak sobie gadamy, gadamy i nagle z drugiej strony nadeszła jakaś dziewczyna i zagadała do nas po polsku. Okazuje się, że inna modelka z Polski, także Hongkong jest bardzo mały. Ciekawą sprawą dotyczącą lokalnych małp jest to, że gatunki, które można tutaj spotkać w parku krajobrazowym, gatunki tych makaków, to nie są wcale rdzenne gatunki, które oryginalnie występowały w Hongkongu. Okazuje się, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku kilka osób posiadających małpy jako zwierzaki domowe wypuściło je tutaj na wolność. No i uważa się teraz, że wszystkie małpy są potomkami tych z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Być może gdyby nie ten krok, to makaki w Hongkongu w ogóle by nie przetrwały. No i już narzekałyśmy, że przyszłyśmy na wzgórze małp, nie ma małp. I okazało się, że za kolejnym, kolejnym, kolejnym zakrętem nareszcie są małpy. Jak możecie zobaczyć... O, jest malutka małpka podobno. Dobra, przekręcę kamerę. Ta malutka na drzewie, Ryjek?
Tak. Ona sobie tutaj skacze cały czas.
O, tutaj gdzieś podobno jest mała małpka, ale teraz nie widzę. Tutaj są dwa dorosłe osobniki. Kurczę, jak jakieś Animal Channel, Animal Planet. O, tam jest malutka małpka. Maluszka.
O, ojej, widziałaś ten skok?
Wow! Tak, chyba nawet nagrałam. O, teraz mała skacze. Czy nie? Przygotowuje się do skoku? Skacz, maluszku. Brawo! Trochę strasznie te małpy wyglądają. Nie chciałabym z nimi zadrzeć.
Maluch nie wie, jak zejść chyba.
Tak chyba tak, bo po prostu narzeka.
Jaki słodziaczek. Wiecie co, tak mi się spodobała ta mała małpka, że podeszłam troszeczkę bliżej, no i w tym momencie właśnie stało się to, o czym opowiadałam. Czyli po prostu te starsze małpy podbiegły do nas, zaczęły pokazywać kły i wydawać takie dźwięki, żeby nas przestraszyć. I wyglądało na to, że były gotowe przystąpić do ataku, także nie popełniajcie tego błędu, który ja zrobiłam. Ja co prawda nie podeszłam aż tak strasznie blisko, no ale widocznie na tyle blisko, że starsze osobniki poczuły się zagrożone. Także lepiej z małpami po prostu nie zadzierać. Ryjek właśnie został zaatakowany przez małpę i nawet nie podeszła zbyt blisko, ale wydaje mi się, że dobrą zasadą jest to, żeby nie utrzymywać kontaktu wzrokowego z małpkami. Boże, właśnie taka malusieńka małpka przebiegła obok nas, ale słodziak. A tutaj jakaś inna małpka się skrada za mną. O, ta wygląda na taką spokojną, ale tutaj już jest cała rodzinka. To wygląda, tutaj chyba jest tatuś. Kurczę, boję się, że zaraz dostanę od tych małp. A tutaj pan się zbliżył do małp. Zobaczymy, te wyglądają na w miarę spokojne, ale poprzednio nas właśnie zaatakowały, bo byłyśmy za blisko. Jakie śliczne. A tutaj kolejne małpeczki. Zobacz, mamusia z małym tutaj się przytulają. Boże, jakie słodziaki. Na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat w samym parku Kam Shan liczba małp wzrosła z sześciuset do ponad dwóch tysięcy. I w ciągu roku liczba małp regularnie cały czas wzrasta o siedem procent. Nie jest to wcale idealna sytuacja, dlatego że jakiś czas temu małpy można było zobaczyć tylko w parku, ale potem zaczęły powoli wychodzić i zbliżać się do granicy parku. Jak my z Ryjkiem wchodziłyśmy tutaj do parku krajobrazowego, to widziałyśmy właśnie najwięcej małp przed wejściem, a teraz zdarza się nawet, że zapuszczają się do centrum miasta. Nie zdarza się to tak często, ale na przykład w dwa tysiące pierwszym roku policja przez dziesięć godzin goniła małpę po dzielnicy Tsim Sha Tsui, czyli w jednej z najbardziej zaludnionych dzielnic Hongkongu. Żeby ograniczyć przyrost małp, rząd poddał sterylizacji niemal trzy tysiące osobników pomiędzy rokiem dwa tysiące siódmym a dwa tysiące trzynastym. I dzięki temu populację zmniejszono z dwóch tysięcy siedmiuset dziewięćdziesięciu małp do dwóch tysięcy.
Na filmie to w ogóle nie wygląda dobrze. Porozmawiajmy trochę o polowaniach na małpy. Od roku dwa tysiące szóstego w parku znaleziono około trzydzieści osiem pułapek na zwierzęta, a w roku dwa tysiące siódmym, po odkryciu, że w parku dochodziło do nielegalnych polowań na makaki, powstała grupa wolontariuszy, która stanęła w ich obronie. Co jakiś czas znajdowano martwe zwierzaki zabite przez zastawione pułapki, postrzelone albo zabite innymi ostrymi narzędziami. Według raportów grup broniących praw zwierząt w dwa tysiące dziewiątym roku trzysta dzikich małp zostało zabitych, e, na zlecenie osób pochodzących z Chin kontynentalnych. W pewnym momencie polowania na małpy stały się tak popularne, że podczas jednego z polowań postrzelono nawet, e, wolontariusza. I wówczas zrobiła się poważna afera. Po tych wydarzeniach Ministerstwo Jedzenia i Zdrowia w Hongkongu wysłało specjalne patrole, żeby powstrzymać nielegalnych kłusowników. Wszczęto też alarm i oficjalnie ogłoszono, żeby nie jeść mięsa małp, ponieważ zawiera ono nieznane wirusy i to, że mięso jest odżywcze, jak wówczas wierzono w Chinach, to jest mit. Według Zarządzenia o ochronie dzikich zwierząt, ktokolwiek, kto dopuści się polowań albo umyślnie będzie niepokoić dzikie zwierzęta, podlega karze stu tysięcy Hong Kong dollars, czyli około pięćdziesięciu tysięcy złotych oraz jednego roku więzienia. Jeżeli lubicie małpy i chcecie przyjść do tego parku, żeby je zobaczyć, to pamiętajcie, że małpy są niebezpieczne i trzeba się z nimi obchodzić ostrożnie. Okej, są słodkie i puchate, ale już dawno przestały się bać ludzi i ich zachowanie przypomina nieco jakieś takie zorganizowane gangi. Makaki nie będą miały żadnych skrupułów, żeby wyrwać wam coś z ręki, ukraść jedzenie czy nawet telefon. Z natury raczej nie są agresywne, ale nigdy nie wiadomo, czy nie przestraszą się naszego zachowania. No i wówczas mogą nas też uderzyć. Pamiętajcie, żeby mieć oczy dookoła głowy i koniecznie zamkniętą torebkę albo plecak. No i pamiętajcie też, że małpy są bardzo szybkie. Ja dziś zostałam zaatakowana, prawie, prawie zaatakowana dwa razy przez małpy, ponieważ po prostu do nich zbyt blisko podeszłam. Natomiast to i tak nie była bliska odległość. Także jeżeli zauważycie, że jakaś małpa nie, nie docenia waszego towarzystwa, to po prostu nie utrzymujcie kontaktu wzrokowego i spokojnym krokiem przejdźcie sobie gdzieś dalej.
Podczas dzisiejszej wycieczki miałam ustalony plan, gdzie chcę pójść, ale w zasadzie łażąc sobie tutaj wszędzie dookoła, to moje plany się zmieniły i po prostu razem z Ryjkiem chodziłyśmy na kompletnym spontanie i zmieniałyśmy ścieżki co rusz, także po prostu sobie łazimy troszeczkę bardziej bez celu. A ja chyba jednak takie chodzenie bardziej lubię, no chyba że w okolicy znajduje się coś wartego odwiedzenia. Ale z tego, co zauważyłam, to tutaj większość szlaków jest dosyć podobna do siebie. Co jakiś czas po prostu dochodzi się do tam i ja właśnie znajduję się na jednej z tam. Za mną jest jeden z czterech dużych zbiorników wodnych. Doczytałam też, że tama, na której teraz się znajduję, została zbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Ale dobrze, dość już na temat tam. Opowiem Wam jeszcze troszeczkę o małpach. Spodziewałam się, że małp zobaczę dziś zdecydowanie więcej. Na początku zobaczyłam kilka przy samym wejściu do parku, potem przez jakieś dwie godziny kompletnie nic, ale w miarę jak zaczęło robić się coraz później i już tak około godziny szesnastej małpy powoli zaczęły wychodzić ze swoich kryjówek w parku. Dowiedziałam się też, że najwięcej małp można zobaczyć tuż przed zachodem słońca. Chciałam tylko jeszcze wspomnieć o jednej istotnej kwestii, o której można przeczytać na niemal każdej tabliczce znajdującej się w parku krajobrazowym. Pamiętajcie, że w Hongkongu karmienie małp jest nielegalne. Ja sama również tego nie polecam robić, ani nie trzymać w ręku jedzenia, ponieważ małpy na jego widok mogą stać się agresywne i zaatakować. Albo ukraść jakieś inne przedmioty, wiecie, to jest tak, że możemy trzymać w ręku banana, a małpa kradnąc banana może nam też wyrwać telefon z ręki. Za karmienie małp w Hongkongu grozi kara do nawet dziesięciu tysięcy Hong Kong dollars, czyli pięciu tysięcy złotych. Pomiędzy rokiem dwa tysiące dziewiątym a dwa tysiące trzynastym pięćset czterdzieści siedem osób zostało ukaranych za nielegalne dokarmianie zwierząt. A dlaczego jest to tak duży problem? Wiecie, to wszystko wynika z tego, że małpy bardzo szybko się rozmnażają i jest ich już aż tyle, że obecnie małpy nie byłyby już w stanie przetrwać, posiłkując się naturalnymi zasobami znajdującymi się w parku. Zwierzaki są już całkowicie zależne od ludzi, a to jest niebezpieczna sytuacja. I wiecie co, tak podsumowując dzisiejszą wycieczkę, to chciałam jeszcze tylko od siebie dodać, że ja bardzo lubię widzieć zwierzaki, kocham po prostu niemalże wszystkie zwierzęta, ale tak w stu procentach szczerze, jeżeli ktoś przyjechałby na kilka dni do Hongkongu, to osobiście nie poleciłabym odwiedzenia tego miejsca. Nie żałuję, że tutaj przyjechałam, natomiast można pojechać w inne miejsca, gdzie widoki są bardziej spektakularne.
I może to zabrzmi, jakbym była trochę rozpieszczona. Nawet Ryjkowi dzisiaj wspominałam, że trochę właśnie czuję się taka rozpieszczona przez to, że mogę sobie pójść na Dragon's Back, skąd są po prostu przecudowne widoki. Mogę wejść na Victoria Peak, gdzie po prostu co dwa kroki robię wow. No a tutaj no jest okej. Miejsce, w którym teraz akurat się znajduję, czyli przy samej zaporze, no tutaj jest bardzo ładnie, ale co z tego, skoro tak naprawdę zrobiłam sobie dzisiaj hike, podczas którego chodziłam jakieś dwie godziny i tak naprawdę nie było żadnych widoków. No więc jeżeli ktoś przyjeżdża na kilka dni, to zdecydowanie bardziej polecam inne miejsce do odwiedzenia. A małpki, jeżeli bardzo chcecie odwiedzić, to może lepiej będzie pojechać do Tajlandii albo do Malezji. Niemniej jednak ja cieszę się, że tu dzisiaj przyjechałam, bo pogoda jest całkiem w porządku. Poza tym spaceruję sobie z moją przyjaciółką. No i zawsze lepiej jest wyjść na świeże powietrze niż siedzieć w domu. No ale dobrze, na dziś to już wszystko. Jak zwykle dziękuję za to, że byliście ze mną. Do zobaczenia i bye bye. Okej, sytuacja wygląda tak, że już z Rickiem skończyłyśmy hike i idziemy do miasta, ale naszą drogę zagrodziły małpy, które przed chwilą wydawały jakieś okropne odgłosy. Pokażę wam. Eee, I zrobiły nam po prostu, nie, nie da się przejść.
Ej, zobacz, co tu się dzieje.
Zobaczcie, ile małp. Ktoś chyba im rzucił jedzenie.
Ja, nie, bo to są ludzie. O ja. Ale jaja.
Także tutaj jest jakieś małpie spotkanie. Ale jaja. No dzisiaj przez cały hike chyba nie widziałyśmy tylu aż małpek w jednym miejscu. Trochę boję się podchodzić. Miałyśmy taki plan z Rykiem, żeby po prostu przebiec szybko. Jezu, właśnie się małpy pobiły, prawie na mnie wpadły. O! Boże, już myślałam, że zostanę pobita przez małpy. No normalnie dwa takie duże osobniki zaczęły na mnie lecieć, ale to nie atakując mnie, tylko po prostu do jakiejś bójki tutaj doszło. Przypuszczam, że o jedzenie. Także gruba sytuacja. Ach, nie wiem, Ryjek, czy my uciekamy, czy co my robimy?
Chciałam zdjęcie, ale nie wiem, czy jestem e, na to gotowa. Bo w ogóle zobacz, je... jak ci ludzie stąd wyjdą?
O!
Przecież to jest tak e, auto.
Ryjek właśnie został pobity przez małpę. Ale całe szczęście, tylko tak z otwartej ręki w nogę. Ta małpka tutaj nie wygląda na zbyt przyjazną. Próbowała nas zaatakować.
Ej.
Jezus Maria. Trochę to ryzykowne, że nagrywam w takim momencie, ale właśnie próbujemy się przebić przez małpią zaporę. Dobra, biegniemy Ryjek raz kozi śmierć. Właśnie małpy nam zablokowały drogę i widziałyśmy już, że są w stanie zaatakować ludzi.
Poczekaj sekundę tylko.
Będziemy udawać, że jesteśmy na joggingu. Ryjek, nie utrzymuj kontaktu wzrokowego z małpami.
Udawać przed małpą. Ale chcesz tędy przebiec, czy tutaj?
Tędy.
A butelkę zgarniesz po drodze?
Tam jest za blisko. One mnie pobiją, jak zgarnę butelkę, tak?
Ja mogę, ja mogę zgarnąć, ale to w biegu.
Dobra, no to biegniemy. Trzy, dwa, jeden.
Ja za tobą.
Randomowo. Nie pobiją nas?
Butelka. Wzięłam.
Wzięła butelkę, super. Małpa wyrwała mi butelkę, ale butelka była plastikowa, więc nie chciałyśmy śmiecić.
Uważaj, bo tu jest jeszcze jedna.
Dobry Ryjek zgarnął butelkę.
Jest butelka.
Dzięki, Ryjku. Dzięki.